Jak ty to robisz w momencie, w którym wszyscy mamy tyle samo czasu, a ja nie mam na to czasu? To ja ci powiem, co ja robię. Na przykład teraz moja córka jest na zajęciach. W czasie, kiedy ona tam jest, no to mam jakieś czterdzieści minut. W tym czasie idę na spacer, po to, żeby się ruszyć, bo wiem, że dzisiaj <laughs> nie za wiele miałam okazji się ruszać. A potem jednocześnie słucham wartościowych treści, z których uczę się. Więc robię trzy pieczenie na jednym ogniu. Tak wygląda u mnie optymalizacja. I czasami jednocześnie, tak jak teraz, mam okazję nagrać jakiś kawałek kontentu, który dostanie nowe życie wtedy, kiedy będę miała chwilę, żeby mogła go zmontować, przygotować i wypuścić. A skąd pomysł na ten typ i sposób działania, kiedy mam mniej czasu? Nauczyłam się tego biegając dziesięć dwanaście kilometrów i wtedy no, <laughs> godzina bywa długa, kiedy trzeba zrobić te dziesięć kilometrów w godzinę, to jest naprawdę długo. To wtedy cały czas na słuchawkach słuchałam różnych treści, to były podcasty, to były audiobooki, to były rzeczy, które są na YouTubie, trochę muzyki. I w tym czasie jednocześnie, nie dość, że przemierzałam te kilometry, to jeszcze konsumowałam treści, które przydały mi się w późniejszym czasie.